No, no i... No i siemano widzę, wróciłem już. Sorki, ale tak coś tam się zlagowało. Wróciłem już widzowie. Jeśli o to chodzi, to godzina u mnie w prawdziwym życiu to jest prawie dwudziesta druga, ale na to widzę nie patrzcie. I tak, i tak sobie dzisiaj pogramy. Także słuchajcie widzę, jak wchodzimy, już czas, słuchajcie, przewinąłem. Także słuchajcie, w poprzednim klipie świat jakiś Buffalo, nie jakiś gigantyczny, ale taki nawet spoko. Także widzowie, jesteśmy w tym miejscu. Ja nie przedłużam, rozkładam wędki, rzucam je. Widzimy się za chwilę, jak już wiecie, wszystko przygotuję. Więc elo, narka. A i widzowie, jeśli o to chodzi, to przypomniałem sobie, na co brały jeszcze Buffalo. Przynętą, na jaką jeszcze brały Buffalo. Czekajcie, niepotrzebnie, niepotrzebnie tą wędkę zarzuciłem. Przynętą, na jaką jeszcze brały, widzę, Buffalo, to była to, słuchajcie, widzę, uwaga, uwaga, ochotki. Był, było to na ochotkę, na ochotkę widziałem brały, także słuchajcie, widzę tu i zamiast jednego technoplanktonu, da, czekajcie, to jest wędka, ha, to jest wędka numer pięć, ta, na którą złapaliśmy unikata, to wiecie co, widzowie? No, ona będzie miała, słuchajcie, ochotkę, a tamte dwie będą miały technoplankton. Tak, słuchajcie, widzę, damy tu ochotkę. O ile w ogóle ochotkę mam. Czego, chyba nie mam, widzę, ochotki. Nie mam, widzę, chyba ochotki, tak? Dobrze myślę? Nie mam chyba ochotki. I... Nie mam, widzę, ochotki, na głównym koncie mam ochotki, tutaj nie mam ochotek. A ochotek nie mogę kupić w sklepie raczej. Tak, no to trudno, widzę, będzie bez ochotek, po prostu wystarczy nam, widzę, technoplankton, pla, technoplankton. Także widzę, rzucam wędki, widzimy się za chwilę, jak już zarzucę wszystkie wędki. Elo. No widzę, jest tylko jest jakaś ryba tutaj. Jest to coś nawet w miarę sporego, aczkolwiek nie wiem, zobaczymy, co to będzie. Wzięło o godzinie osiemnasta pięćdziesiąt dwa. Nie wiem, co to jest, być może jest to jakiś medal. Wątpię, żeby był to unikat. Jest to albo zwykły, albo medal. Także słuchajcie, szybko go ciągniemy. Oczywiście, tak jak mówiłem, mój cel to będzie unikat y, taki dwadzieścia siedem plus, a, a, te, a ta ryba teraz to chyba będzie zwykły. Może maksymalnie jakiś mały medal, aczkolwiek raczej zwykły będzie, widzę chyba, no. Chyba będzie, widzę, raczej zwykły. Uwaga, uwaga. Tak, zwykły, no to dobra, widzę, polujemy dalej, no. No widzę, słuchajcie, jeśli o to chodzi, to jest kolejna ryba. osiemnasta pięćdziesiąt pięć, wędka numer trzy znowu. Jest to ta sama wędka z przed chwilą. Aczkolwiek tym razem będzie coś mniejszego chyba. No to będzie raczej, raczej na pewno coś mniejszego. Także dobra, widzę, szybko to ciągniemy. Tak, to będzie coś małe. To będzie mały Buffalo. No mały, no dobra, to widzimy się, wiecie, przy następnych rybach. No widzę, jest jakaś ryba tutaj.
Jest, widzę, jakaś duża ryba. Chyba duża ryba, dziewiętnasta dziewiętnaście. Wzięła o godzinie dziewiętnasta dziewiętnaście. Będzie na pewno minimum medal. Także dobra, widzę, walczymy z tą rybą. Będzie to, słuchajcie, minimum medal, tego jestem pewien. Może nawet jakiś unikat, nie wiem, zobaczymy. Nie, to będzie, widzę, chyba unikat, bo ładnie walczy. Tak, to będzie, widzę, chyba unikat, tak mi się wydaje. Bo naprawdę ładnie walczy. Także dobra, będzie unikat. Liczymy na ładnego unikata. Takiego dwadzieścia siedem plus, żeby był rekord. Aczkolwiek widzowie, nie wiem. Zobaczymy, widzę, co to będzie. Także dobra, walczymy. Będzie to raczej unikat, bo, bo medal by wychodził, co nie? A ten unikat taki idzie centralnie pod nie. O, jeszcze jest branie na spławiku. Jeszcze jest, widzę, branie na wędce spławikowej. Wreszcie branie na wędce spławikowej. Naprawdę rzadkie jest to branie. Ja zauważyłem, to jest drugi raz, gdy mam branie na wędce spławikowej. Akurat jak mam unikatowego Buffalo. A nie, to jednak medal, co? Ha, czyli to jednak medal był, no dobra. Myślałem, że to będzie unikat, a jednak to był ładny medal po prostu, dobra. Chwila, czy to jednak nie jest Buffalo? Bo wcześniej miałem coś dużego tutaj na to i to mm, był Buffalo, a teraz nie jest. O, to jest pie- pielęgnica pawioka. No to dobra, widzę, słuchajcie, ja nie przedłużam. Rzucę to sobie może z powrotem. Ja widzę, będę polował dalej. Myślałem, że to będzie unikat. Niestety był to duży medal, ale dobra, widzę, teraz po prostu polujemy na unikata, więc widzowie, ja poluję, nie przedłużam, my się widzimy za chwilę przy kolejnych rybach. Narka. No widzę, widzicie, co jest już godzina dwudziesta czterdzieści w grze i w realu jest dwudziesta druga czterdzieści, także już za chwilę będę chyba kończył. Przewinę, widzę, czas na następny dzień, na godzinę osiemnastą, także widzowie, jak na razie kończę, to było na tyle. My się, słuchajcie, widzimy... O! Spędziłem już tu kilka dni i dostałem jednego medala, trzy bitcoiny, dobrze, super. Zawsze coś, także słuchajcie widzowie, jak na razie nie przedłużam, to było na tyle. Ja kończę, my się zobaczymy za chwilę w, w kolejnym klipie wideo najprawdopodobniej, albo później, a chociaż w sumie ja już chyba kończę dzisiaj granie, więc po prostu zobaczymy się już jutro. Mamy pierwszego maja dzisiaj, zobaczymy się drugiego maja, może o godzinie dziesiątej rano, nie wiem widzowie, w każdym razie to było na tyle. Elo, cześć.